Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo, bardzo serdecznie już w nowym roku, a dzisiaj trzy sposoby, jak nie zepsuć swoich relacji w 2020 roku. Przejdziemy od razu do konkretów. Po pierwsze, postaraj się w tym roku nauczyć, w jaki sposób pokazywać niedostępność. Bo widzisz, jedna kwestia to jest bycie wyzwaniem, pokazywanie, że ty masz własne życie, że ty masz zainteresowania, że ty robisz same atrakcyjne rzeczy. A druga kwestia to jest pokazanie tego w taki sposób, żeby twoja relacja się nie urwała. Zazwyczaj ludzie mają na tej płaszczyźnie dwa problemy. Albo jest tak, że pokazujesz tej niedostępności za dużo i tutaj puszczam oczko, <laughs> mimo że jestem w okularach do kobiet, bo niestety, moja droga, to nie jest tak, że ty nie będziesz mu odpisywała w ogóle, a on dalej będzie ciebie gonił niczym króliczka. Takie czasy się już skończyły, niestety albo stety. Polecam się troszeczkę bardziej zaangażować. I teraz puszczam oczko do panów, bo to zazwyczaj panowie są tą płcią, która ma problem z pokazywaniem niedostępności, bo w ogóle jej nie pokazują i bardzo często wykładają się na złotej tacy. Więc tego nie rób, a raczej naucz się, jak to robić poprawnie. Pokazywanie niedostępności omawiałem w kursie Mistrz Komunikacji, bo to jest dosyć szeroki i bardzo ważny temat. Drugim sposobem, jak nie zepsuć swoich relacji, warto, żebyś przestał, i tutaj głównie do panów mówię, chociaż nie tylko, żebyś przestał myśleć o tym od razu po poznaniu danej kobiety, żeby pójść z nią do łóżka. I teraz ja wiem, że niektórzy z Was mogą mieć tutaj smutką minkę, ale problem jest taki, że jeżeli pójdziesz z dziewczyną za szybko do łóżka, to ty nie zdążysz jej dobrze poznać. A najlepsze związki są takie, gdzie apetyt rośnie w miarę jedzenia. I to się sprawdziło w moich związkach, to się sprawdziło i sprawdza dalej w związkach moich znajomych i oczywiście moich klientów. Więc postaraj się rozwijać te relacje bez takich, że tak powiem, wybuchów, tak? Żeby nie było czegoś takiego, że jest pierwsza randka, wy już idziecie do łóżka i tak naprawdę odebraliście sobie całą przyjemność poznawania się w tym momencie. Jeżeli ktoś lubi, oczywiście nie mam nic przeciwko luźnym relacjom i to podkreślam regularnie, bo według mnie za bardzo są te relacje demonizowane w naszym kraju, a one też są potrzebne. Natomiast jeżeli myślisz o długoterminowym związku, lepiej, żeby ta przyjemność z poznawania się rosła w miarę jedzenia, powiedzmy metaforycznie. No i trzecia kwestia, to jest powiązane bezpośrednio z kwestią numer 2.
I tak jak jedni za szybko próbują pójść do łóżka, tak drudzy utykają na pewnym momencie relacji i jej nie rozwijają. Jeżeli ja słyszę historię, że mężczyzna się z kobietą spotyka, byli na 8 randkach i tam nie było żadnego dotyku, żadnego kontaktu fizycznego, albo był ten kontakt i był drobny całus w policzek, no to przepraszam cię bardzo, ale <laughs> żyjemy w XXI wieku. Może w średniowieczu by coś takiego zadziałało, jakbyś pojechał sobie do jakiejś księżniczki na dwór królewski i może faktycznie wtedy. Teraz tak to już nie działa. Wszyscy ludzie mają bardzo duży wybór. Mamy Tindery, nie Tindery, jakieś tam kluby i tak dalej. Dużo bardziej rozpromowane niż kiedyś, więc nie chcę cię pospieszać, ale bierz pod uwagę, że jeżeli nie ma czegoś takiego na twoich randkach, że z każdą nową randką wiesz coraz więcej o tej osobie i posuwasz tą relację do przodu, no to nie chcę cię martwić, ale
Ale jest duże prawdopodobieństwo, że z tego nic nie wyjdzie. Także te trzy rzeczy podsumujmy sobie krótko. Pierwsza, naucz się w odpowiedni sposób pokazywać niedostępność. Ja też o tym pisałem na swoim blogu. Druga kwestia, jeżeli chodzi o seks, no to mam nadzieję, że przemyślisz to, co Ci powiedziałem wcześniej.
No i trzecia kwestia, pamiętaj, żeby rozwijać relacje. Nie za szybko i nie za wolno. Po pewnym czasie nabierzesz w tym doświadczenia. Ja Cię bardzo serdecznie poprawiam, zostaw koniecznie łapę w górę, daj suba i komentarz, co o tym sądzisz. W tym nowym roku podbijemy świat, aż się sam boję. Wszystkiego dobrego i widzimy się w kolejnym wideo. Trzymaj się, cześć!